Magda Gessler nagrała życzenia dla swoich dzieci z okazji Dnia Dziecka i opublikowała film w mediach społecznościowych. Internauci od razu zwrócili uwagę na zmianę w wyglądzie gwiazdy. Restauratorka i gwiazda programu Kuchenne Rewolucje jest niemal nie do poznania, wielbiciele celebrytki są zachwyceni. Magda Gessler opublikowała w sieci życzenia dla swoich dzieci. Uwielbiana restauratorka wykorzystała media społecznościowe, by złożyć życzenia z okazji Dnia Dziecka swojemu synowi, Tadeuszowi oraz córce, Larze, która jest obecnie w ciąży. Gwiazda w tym celu nagrała film, który opublikowała na Instagramie. Internauci byli niezwykle poruszeni postem celebrytki, nie tylko ze względu na ciepłe słowa, które skierowała do swoich ukochanych dzieci, ale przede wszystkim z powodu zmiany, jaka zaszła w wyglądzie Magdy Gessler. Lara i Tadeusz, dzisiaj jest Dzień Dziecka. Macie trochę dziecinną mamę, ale mam nadzieję, że dacie sobie ze mną radę. Wy mi pomagacie bardzo, kocham was nad życie, bez was życie nie miałoby sensu, a ja nie mogłabym być taka nieroztropna. Buziaki, przekazała Magda Gessler w swoim nagraniu na Instagramie. Magda Gessler przeszła metamorfozę, gwiazda znacznie schudła. Internauci od razu zauważyli, że restauratorka znacznie straciła na wadze w ostatnich tygodniach. Gwiazda od lat walczyła z nadprogramowymi kilogramami, jednak jej zawód nie ułatwiał jej chudnięcia. Jakiś czas temu, podobno za namową swojego syna Tadeusza, Magda Gessler przeszła na dietę wegetariańską, a do tego wprowadziła znaczne zmiany w swoim życiu. Rewolucja się opłaciła, bo gwiazda straciła już trzynaście kilogramów, a efekty tej metamorfozy są oszałamiające. Na nagraniu widać Magdę Gessler, ubraną w obcisły, ciemny dres. Strój jeszcze bardziej podkreśla nową figurę gwiazdy, a fani są zachwyceni jej odmienioną sylwetką. Pod postem pojawiło się wiele pozytywnych komentarzy dotyczących zmiany w wyglądzie celebrytki. Zazdroszczę figury. Świetnie się pani trzyma, napisała jedna z użytkowniczek Instagrama. Rewelacyjnie pani wygląda, dodała kolejna. Źródło: Radio Z. Następny artykuł.